Za górami, za lasami teletubisie bawią się z nami.
Jeden, dwa,
Jeden.
Dwa.
trzy,
Trzy.
cztery.
Cztery.
Teletubbies.
Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie.
Tinky Winky, Dipsy,
Tinky Winky.
Dipsy.
Lala, Po, Teletubbies.
Lala. Po. Teletubbies.
Mówią wam hejo!
Hejo!
Tinky Winky, Dipsy, Lala, Po, Teletubbies,
Teletubbies. Tulimy.
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo! O-o!
Tinky Winky.
Dipsy!
O! Po! Po! Hejo!
Posłuchajcie z nami opowiadania śmiesznej pani. Puk, puk, możemy wejść?
Yes, come in.
Tak, wejdźcie, proszę.
Come in. Good. Sit down.
Usiądźcie.
Move along, please. That's it. I'm going to be funny lady now.
A teraz zamieniam się w śmieszną panią.
Now, what's this?
Co to jest?
Mm? Mm? Who's that?
Wiecie, kto to?
My friend, the naughty woolly sock, likes to sing songs with me.
Moja przyjaciółka, niegrzeczna skarpetka, która lubi ze mną śpiewać.
La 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 la, lo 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 lo, lo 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 lo, lo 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 lo. And today we're going to sing Teddy a lullaby to help him go to sleep.
Zaśpiewamy dziś misiowi kołysankę, bo miś właśnie idzie spać.
Safe and sound. Everyone ready?
Jesteście gotowi?
Tak!
One, two, three.
Raz, dwa, trzy.
Sleepy Ted, sleepy Ted, go to bed.
Śpiący misiu, zaśnij już, oczka zmruż.
Safe and sound, snug and warm. That's much too loud.
O wiele za głośno.
You naughty, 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 naughty woolly sock.
Ty niegrzeczna, niegrzeczna, niegrzeczna skarpetko.
How is Ted supposed to sleep when your singing is so shouty?
Jak miś ma zasnąć, kiedy śpiewasz tak głośno?
Now, shh, quietly, okay?
Cichutko, dobrze?
Okay. That naughty.
Co za niegrzeczna skarpetka.
Sorry, Ted.
Przepraszam, misiu. Połóż się spać.
Now, back into bed.
Jesteśmy gotowi.
Everyone ready? One, two, one, two, three.
Raz, dwa. Raz, dwa, trzy.
Sleepy Ted, go to bed, safe and sound, snug and...
Śpiący misiu, zaśnij już. Oczka zmruż, wejdź pod koc.
That's much too loud.
To było o wiele za głośno.
Stop again, stop. <laughs> You naughty, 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 naughty woolly sock.
Nie krzycz tak! Ty niegrzeczna, niegrzeczna, niegrzeczna skarpetko.
How is Ted supposed to sleep when your singing is so very shouty?
Jak miś ma zasnąć, kiedy śpiewasz tak bardzo głośno?
Now, shh, quietly.
Cichutko, dobrze?
That naughty.
Niegrzeczna skarpetka.
Snuggle down, Teddy.
Połóż się, misiu. Wszyscy gotowi?
Everyone ready? One, two, three.
Raz, dwa, trzy.
Sleepy Ted, sleepy Ted, go to bed, safe and sound, snug and warm, snug and warm.
Śpiący misiu, zaśnij już. Oczka zmruż, wejdź pod koc.
That's much too loud.
O wiele za głośno.
Stop again. Stop, stop.
Przestań wreszcie, przestań. Ty niegrzeczna, niegrzeczna, niegrzeczna skarpetko.
You naughty, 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 naughty woolly sock.
Co za niegrzeczna skarpetka.
Naughty woolly sock. What's that, Teddy?
Słucham, misiu?
You're not sleepy anymore.
Nie jesteś już śpiący?
But you think that the naughty woolly sock is.
Ale myślisz, że to niegrzeczna skarpetka jest śpiąca?
Oh.
O!
Are you tired, my favourite friend, the naughty woolly sock?
Czy jesteś zmęczona, moja przyjaciółko, niegrzeczna skarpetko?
Hmm. Why don't we sing you a lullaby?
W takim razie zaśpiewamy ci kołysankę.
Yeah? To help you go to sleep.
Słodkich snów.
So, get into bed. There we are. Rest your head.
Odpocznij sobie.
Snuggle down sock.
Połóż się wygodnie na poduszce.
Off we go. Everyone ready?
Wszyscy gotowi?
Sleepy sock, go to bed, safe and sound, snug and warm.
Zaśnij już, oczka zmruż. Wejdź pod koc, bo jest noc.
Sleepy sock, go to bed, safe and sound, snug and warm.
Zaśnij już, oczka zmruż. Wejdź pod koc, bo jest noc.
Myślę, że niegrzeczna skarpetka już zasnęła. Macie ochotę na podwieczorek?
Tak!
Napijesz się herbatki, misiu?
Oh, yes,
O tak, proszę. Bardzo chętnie napiję się herbatki. My też napijemy się herbatki.
Of tea.
Podaj proszę filiżankę koleżance. To dla ciebie. I dla ciebie. Czy możesz poczęstować sąsiadkę? Kto zjadłby herbatnika? Myślę, że wszyscy lubią herbatniki. Proszę. Proszę. I dla ciebie. I dla ciebie.
Mmm,
Jaki pyszny podwieczorek. Pa!
Pa, pa!
Pa!
Pa, pa!
Pa, pa.
O, jeszcze, jeszcze, jeszcze,
jeszcze, jeszcze,
jeszcze. Posłuchajcie z nami opowiadania śmiesznej pani. Puk, puk, możemy wejść?
Yes,
Tak, wejdźcie, proszę.
Good. Sit down.
Usiądźcie.
Move along, please. That's it. I'm going to
A teraz zamieniam się w śmieszną panią.
Now,
Co to jest?
Mm. Mm.
Wiecie, kto to?
My friend,
Moja przyjaciółka, niegrzeczna skarpetka, która lubi ze mną śpiewać.
La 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 la, lo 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 lo, lo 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 lo, lo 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 lo. And Today, we're going to sing Teddy a lullaby to help him go to sleep.
Zaśpiewamy dziś misiowi kołysankę, bo miś właśnie idzie spać.
Safe and sound. Everyone ready?
Jesteście gotowi?
Tak!
One, two, three.
Raz, dwa, trzy.
Sleepy Ted, sleepy Ted, go to bed.
Śpiący misiu, zaśnij już, oczka zmruż.
Safe and sound, snug and warm. That's much too loud.
O wiele za głośno.
You naughty, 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 naughty woolly sock.
Ty niegrzeczna, niegrzeczna, niegrzeczna skarpetko.
How is Ted supposed to sleep when your singing is so shouty?
Jak miś ma zasnąć, kiedy śpiewasz tak głośno?
Now, shh, quietly, okay?
Cichutko, dobrze?
Okay. That naughty.
Co za niegrzeczna skarpetka.
Sorry, Ted.
Przepraszam, misiu. Połóż się spać.
Now, back into bed.
Jesteśmy gotowi.
Everyone ready? One, two, one, two, three.
Raz, dwa. Raz, dwa, trzy.
Sleepy Ted, go to bed.
Śpiący misiu, zaśnij już. Oczka zmruż, wejdź pod koc.
Safe and sound, snug and... That's much too loud.
To było o wiele za głośno.
Stop again, stop. You naughty, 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 naughty woolly sock.
Nie krzycz tak! Ty niegrzeczna, niegrzeczna, niegrzeczna skarpetko.
How is Ted supposed to sleep when your singing is so very shouty?
Jak miś ma zasnąć, kiedy śpiewasz tak bardzo głośno?
Now, quietly.
Cichutko, dobrze?
That naughty.
Niegrzeczna skarpetka.
Snuggle down, Teddy.
Połóż się, misiu. Wszyscy gotowi?
Everyone ready? One, two, three.
Raz, dwa, trzy.
Sleepy Ted, sleepy Ted, go to bed, safe and sound, snug and warm, snug and warm.
Śpiący misiu, zaśnij już. Oczka zmruż, wejdź pod koc.
That's much too loud.
O wiele za głośno.
Stop again, stop, stop.
Przestań wreszcie, przestań. Ty niegrzeczna, niegrzeczna, niegrzeczna skarpetko.
You naughty, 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 naughty woolly sock.
Co za niegrzeczna skarpetka.
Naughty woolly sock. What's that, Teddy?
Słucham, misiu?
You're not sleepy anymore.
Nie jesteś już śpiący?
But you think that the naughty woolly sock is.
Ale myślisz, że to niegrzeczna skarpetka jest śpiąca?
Oh,
O!
are you tired, my favourite friend, the naughty woolly sock?
Czy jesteś zmęczona, moja przyjaciółko, niegrzeczna skarpetko?
Mm. Why don't we sing you a lullaby?
W takim razie zaśpiewamy ci kołysankę.
Yeah? To help you go to sleep.
Słodkich snów.
So, get into bed. There we are. Rest your head.
Odpocznij sobie.
Snuggle down socks.
Połóż się wygodnie na poduszce.
Off we go. Everyone ready?
Wszyscy gotowi?
Sleepy soul, go to bed.
Zaśnij już, oczka zmruż. Wejdź pod koc, bo jest noc.
Safe and sound, snug and warm. Sleepy soul, go to bed.
Zaśnij już, oczka zmruż.
Safe and sound, snug and warm.
Wejdź pod koc, bo jest noc.
I think that naughty Willy Sock's asleep now.
Myślę, że niegrzeczna skarpetka już zasnęła. Macie ochotę na podwieczorek?
Shall we have some tea?
Tak!
Would you like some tea, Teddy?
Napijesz się herbatki, misiu?
Oh, yes, please.
O tak, proszę.
I'd love a cup of tea.
Bardzo chętnie napiję się herbatki.
I'd love one now. Let's have a lovely of tea.
My też napijemy się herbatki.
Three, four. So, there's your cup to share with your friends next door to you.
Podaj proszę filiżankę koleżance.
Mm. You share that with your and you.
To dla ciebie i dla ciebie. Czy możesz poczęstować sąsiadkę?
Can you give it to your friend, please, so she can drink some tea? Who wants a biscuit?
Kto zjadłby herbatnika?
<laughs> I think everybody wants a biscuit, don't they?
Myślę, że wszyscy lubią herbatniki.
Ready?
Proszę. Proszę. I dla ciebie.
You.
I dla ciebie.
You.
Hejo!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów Dipsy był bardzo zmęczony.
Bardzo zmęczony.
Po chwili Dipsy już mocno spał.
Hejo!
Tinky Winky, Lala i Po bawili się na dworze w podskakiwanie.
Tak, skaczemy, skaczemy!
Tak! Skaczemy, skaczemy!
Co za hałas! Jak głośno! Co za hałas!
Hop! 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 Oj, hop! Hop! A, o, o, hop!
Tinky Winky, Lala i Po zasnęli. Dipsy spał w domu, a Tinky Winky, Lala i Po spali na dworze. Wszystkie teletubisie spały.
Spokój, cisza, nareszcie!
O!
O, o. Uh-oh.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie. Nie. Nie.
Papa Tinky Winky.
Papa.
Papa Dipsy.
Papa.
Papa Lala.
Papa.
Papa Po.
Papa.
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa Tinky Winky.
Papa.
Papa Dipsy.
Papa.
Papa Lala.
Papa.
Papa Po.
Papa.
Słoneczka zachód tuż, tuż. Teletubisie żegnają się już.
Papa.
Papa. Papa. Papa.
Papa.
Wersja polska na zlecenie B B C Worldwide Master Film.